Cześć. Witajcie na Luźnych Wrzutach pod tytułem Przestrzeń głupcze. I jak temat sam mówi, będziemy mówić o przestrzeni, czyli tym, co nie jest zbyt często poruszane w poradach dotyczących er pe gów, które pojawiają się w Polsce. I można powiedzieć, że przestrzeń jest dość zaniedbanym elementem świata przedstawionego. Znaczy, żeby wyjść od tego, kiedy weźmiemy sobie dowolny scenariusz, czy na Quentinie, czy pojawiający się gdziekolwiek indziej i porównamy sobie ilość czasu poświęconą na opis przestrzeni, a ilość czasu poświęconą na opis na przykład bohaterów neutralnych, to możemy dojść do bardzo prostego wniosku, że no niewspółmiernie więcej uwagi poświęconej jest B N-om. Tak samo jeżeli przejrzymy dowolną próbę wyboru porad, to jest jak zrobić dobrego B N-a, jak zapamiętać B N-a, dlaczego B N-i mają być ciekawi, jak to zrobić, jakie motywacje i tak dalej. O przestrzeni nie ma tylu y, poradników, chyba że są to jakieś poradniki typu jak to drzewiej wyglądało, że była karczma lub jej nie było, albo jak to żyło się w tych czasach, czyli nie są to poradniki o komunikowaniu się przestrzenią, tylko o tym, jak budować scenografię, bo w istocie w tradowym graniu przestrzeń zwykle była scenografią. Yy, I to jest błąd. W sensie, moim zdaniem jest to bardzo mocny błąd. Jest to pozbawienie się bardzo ważnego elementu hmm, opisu, komunikacji yy, i prowadzi do takiego, hmm, jakby to powiedzieć, yy, niezbyt ciekawej sytuacji, w której tak naprawdę przestrzeń jest nieistotna. Pojawia się B N, on może być czy na ulicy, czy w swoim pokoju, czy gdziekolwiek indziej. I ważne jest tylko, że on tam jest, a nie gdzie to jest, co to miejsce o nim mówi. I to przede wszystkim ma wpływ też na agendę graczy, bo bardzo istotnie ogranicza mm, dostępne dla nich narzędzia. Jeżeli zastanowimy się nad tym tak z punktu widzenia rzeczywistości, jak ma wyglądać otoczenie i czego my używamy w otoczeniu, to dużo częściej korzystamy z rzeczy, które są umieszczone w przestrzeni. Korzystamy z narzędzi, a my o tych narzędziach tak naprawdę zapominamy. I w ten sposób bardzo zdarza się, że kiedy myślimy, nie wiem, o przygodach er pe gowych, o materiałach do er pe gów, to przestrzeń jest opisana podobnie jak w grach wideo, czyli w ten sposób, że tu znajduje się element do interakcji, a cała reszta jest nieważna, dlatego że jest niezarysowana i dlatego, że nikt nie jest nauczony, żeby na nią patrzeć. Moim zdaniem warto jest to zmienić. Zresztą są materiały, które to zmieniają, na przykład, nie wiem, Dead Frost Doom do Lamentations of the Flame Princess, w którym chyba, według z tego co pamiętam, znajduje się cały jeden B N na początku i to poza lochem, a cała reszta komunikacji odbywa się właśnie poprzez opis poszczególnych pomieszczeń, opis tego, co w nich jest umie-, co w nich się znajduje. I Trzeba zastanowić się, jak to zmienić. Moim zdaniem pierwsza rzecz w tym, jak komunikować się przy stole przestrzenią w fikcji, a nie postaciami w fikcji, to jest podejście do tego w tym sensie mimetyczne, to znaczy spojrzenie na pokój dookoła siebie i zastanowienie się, ile w nim jest elementów i nawet zupełnie teoretyzując, do czego mogą się przydać. I to jest takie ćwiczenie, które nam pokazuje, ile w naszej przestrzeni mamy rzeczy, z których korzystamy. Ja mogę nawet powiedzieć, że przed sobą mam mikrofon, kamerę, komputer, myszkę. Wszystkie urządzenia, które mogą być do czegoś wykorzystane. I teraz pozostaje wątpliwość, jak komunikować to dobrze w grze R P G, bo nie będziemy przecież w trakcie sesji opisywać każdego najmniejszego elementu, który się tutaj znajduje. I moim zdaniem odpowiedź na to znajduje się w przypadku, znajduje się w przestrzeni, która jest generowana procedurami. To znaczy, najprościej mówiąc, w tabelkach losowych. Dlatego, że kiedy ktoś przygotowuje tabele losowe dotyczące generowania lochu, ja na przykład pracując teraz nad lochem do yy, wyzwania Dungeon dwadzieścia trzy, który co prawda idzie mi średnio, ale jakoś tam idzie, korzystam, nie wiem, z Tome of Adventure Design. I ilość tabelek dotyczących kształtów pomieszczeń, rzeczy, które są w pomieszczeniach, czy jakie są to pomieszczenia, jest ogromna. I to pokazuje, że są materiały, w których ktoś już się nad tym zastanowił. To znaczy, gdzie już określono elementy, które są ważne, które mogą być ciekawe i mogą być wykorzystane. Bo przewaga tworzenia B N-ów, i sądzę, że dlatego ona ma wpływ na tak znaczącą jakby dysproporcję myślenia o przestrzeni, a myślenia o B N-ach, jest taka, że B N-ów się łatwo tworzy. O, tutaj mamy motywację, mamy cel, mamy jakiegoś quirka, wygląd, wrzucamy tego B N-a. Przestrzeń jest trudniej stworzyć, ale dlatego jest ją trudniej stworzyć, bo jest dużo więcej nieprzewidywanych sposobów wejścia z nią w interakcję. W związku z tym pozostaje problem, jak, skoro już mamy te ciekawe rzeczy, bierzemy jakąś tabelkę do fantasy, niech to będzie właśnie Tome of Adventure Design i próbujemy stworzyć pomieszczenie. Rzucamy, że jest to pokój alchemika. I oczywiście mamy kolejne tabele, które nam podpowiadają, co w takim miejscu się znajduje. Że są to oczywiście jakieś narzędzia służące do wykonywania jego pracy, ale drugim etapem, który jest, tak żeby to nie były rady puszczone w przestrzeń. Drugim etapem jest zastanowienie się, jaki jest cel tego pomieszczenia, całkowitej konstrukcji naszego najczęściej powiedzmy modułu, to znaczy czy lochu. Bo to pozwala nam następnie wybrać, W jaki sposób będziemy opisywać tą przestrzeń i co możemy o niej powiedzieć. I tak naprawdę możemy zmapować B N-a. To znaczy, kiedy prowadzona jest taka dość popularna dyskusja o większej ilości B N-ów płci żeńskiej, to pojawia się taki argument, to jest gra wyobraźni, więc jeżeli możesz sobie wyobrazić postać, to możesz sobie wyobrazić, że to jest kobieta. I poradą jest to, że w momencie, kiedy a priori myśli, że daną funkcję ma wykonywać mężczyzna, niech wykona go kobieta. To ja pójdę z tym krąg dalej. Jeżeli uważasz, że masz danego B N-a, to zamień go w pomieszczenie lub przestrzeń. Nie wprowadzaj druida, tylko wprowadź krąg, przy którym on zwyczajowo powinien być. Usuń z równania bohatera neutralnego, ale wszystkie informacje, które sobie o nim wymyśliłeś, należy umieścić w tej przestrzeni. Jeżeli mamy pomysł, że druid chce poszukiwać swojej, nie wiem, członka swojej rodziny, to umieśćmy informację o tym w przestrzeni, bo wtedy in-, w trakcie interakcji z przestrzenią gracze i tak pozyskają tą informację. Ba, zamiast dostawać głupiego fetch questa, pójdź i znajdź moją siostrę, możemy umieścić tego B N-a w trakcie tej drogi, może coś złego go spotkało, ale otwarciem do wszystkich tych wątpliwości jest tak naprawdę to, że stworzyliśmy przestrzeń, która mówi o tym B N-ie. Jakby każdy loch jest, w każdym lochu pomieszczenie jest swego rodzaju B N-em, coś komunikuje, coś umieszcza. Można umieścić w nim, i tu jest duża przewaga względem B N-ów, której absolutnie się nie docenia, to, że można umieścić rzecz rzuconą w przestrzeń. Tak na ślepo. Na przykład napis na ścianie. On może być przydatny, może nie, a może zostanie potem wyinterpretowany i wykorzystany, yy, i stworzy fajną historię, która w jakiś sposób nam się domknie w trakcie grania, mimo że pierwotnie tak nie zakładaliśmy. I tu pojawia się, to jest jedna z przewag. Druga przewaga to jest taka, że na poziomie fenomenologicznym bardzo zastanawiamy się nad tym, jak B N mówi, jak wygląda. A przestrzeń otwiera nam całą masę y, innych zmysłów, które wchodzą. To znaczy istotny jest słuch, istotny jest na przykład powonienie i to, co w przypadku B N-ów, czyli jeżeli powiem, że B N śmierdzi, to jest to quirky, jest to śmieszne i haha, mogliśmy się pośmiać, to w przypadku przestrzeni wprowadzenie do niej konkretnego zapachu jest wprowadzeniem konkretnego wątku i problemu, który będzie, jeżeli wiemy na przykład, że hmm, wchodzi się do przestrzeni, w której czuć ozonem, to wiemy, że może było tutaj sprzątane, czyszczone, albo bardziej chlorem nawet.
w takim modernowym settingu. Więc jeżeli mamy współczesność i mówimy, to jest pomieszczenie, wygląda normalnie, jest to, ale czuć chlor, no to już mamy pewien pomysł i pewien, pewną myśl, którą możemy dalej prowadzić. Myśl, której nie dają nam bohaterowie neutralni, bo bohaterowie neutralni de facto oznajmiają swoje sytuacje, a szczytem <laughs> możliwości jest wprowadzenie techniki show don't tell i pokazanie, że B N coś robi, a nie o czymś mówi. E, tylko że nadal, jeżeli będziemy traktować to jako pustą scenę i tej sceny niczym nie wypełnimy, albo całe nasze tło to będzie tak naprawdę scenografia, która tu może być krzesło, tu może być stół, nie ma to żadnego znaczenia, to nic dziwnego, że gra wydaje się nudna. W sensie z interakcją z B N-ami my potrzebujemy coraz bardziej interesujących B N-ów i stąd jest chyba głód tych wszystkich porad, dla jak zrobić B N-a, którego się zapamięta, albo co jest, żeby dobrze się nim rozgrywało, dlatego że korzysta się cały czas z jednego narzędzia, więc albo będzie się cały czas wbijać gwoździe, albo będzie się to robić źle. Przestrzeń jest takim samym narzędziem w opowieści, jak bohaterowie neutralni, ale nawet jest przestrzenią, jest bardziej plastycznym, więc ja zachęcam do tego, żeby zrezygnować z tworzenia dziesięciu B N-ów w swoim scenariuszu, module, stworzyć ich dwóch albo trzech, a resztę po prostu zabić i zostawić ślady po nich i po tych śladach je odnajdywać. I tworzyć historię, bo jeszcze jest jedna rzecz. B N może skorygować, jeżeli jego motywacja jest X, a na przykład gracze uważają, że jego motywacją jest dwa X, to on w trakcie mm, starcia, w trakcie konfrontacji powie, może powiedzieć, nie, mi chodziło o X, a nie o dwa X. A przestrzeń nie może tego wyrównać. Przestrzeń mniej narzuca się graczom i dlatego ciekawiej się nią gra i bardziej oni tworzą historię i dlatego lepiej jest korzystać z przestrzeni niż z bohaterów neutralnych. I mam nadzieję, że będziemy mieli więcej poradników, które będą mówić o przestrzeni, a mniej o tym, jaka ma być motywacja gracza, żebyśmy go pamiętali. I z tą myślą was zostawię. Cześć.